Give me your time. Mwenzako nimefall in love, nimefall in love. Oh. Alafu sitokuacha uteseke, pressure pressure za nini? You are my desire. Oh, mapopo popo popo mbona meshalala? Wanaona haya nafsi yangu ishashashashashasha pagawa, nahitaji dawa dawa. Mapopo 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 mapopo.
Siema. Na pewno się dziwicie, co ja robię we wrześniu na polu z kombajnem, ale tak to bywało, że ostatni kawałek został, hektar 70, już go zostawiłem, bo przyszło, że gnój trzeba było rozrzucać, zasiewać rzepak, bo terminy goniły, a pogoda nie sprzyjała, mokro cały czas padało. Także dopiero teraz ostatni kawałek. I tak bywa, nie?
Tak, filmik nazwiemy Żniwa we wrześniu.
Może być.
Tego jeszcze nie grali. No ale taka pogoda.
No ale nie tylko ja, jeszcze wczoraj kolega widziałem kosił. Mówił, ostatnio miał 40 hektarów pszenżyta. Teraz robiłem zliczenia za sierpień, 134 litry deszczu spadło. Za sierpień. No wrzesień mamy jako dziwo, no. Przepiękny. No ale to dopiero teraz, wcześniej cały czas lało. Koszę to na dwa razy. Tu trochę lepsze to pójdzie bez czyszczenia. Wiatr na maksa, sita na maksa potwierane.
Żeby wydmiało, wydmuchało wszystko. A tamto muszę jednak na dwa razy, bo tamto będę przepuszczę przez wialnię i tyle, tą końcówkę to mogę się pobawić tak. Tak to teraz wygląda, już to takiego czegoś nie było u mnie w tym roku, nie? W ogóle żniwa.
Give me your time. Mwenzako nimefall in love. Nimefall in love. Oh. Alafu sitokuacha uteseke. Pressure pressure za nini? You are my desire. Oh, mapopo popo popo mbona meshalala? Wanaona haya. Nafsi yangu ishashashashashashapagawa. Nahitaji dawa dawa. Mapopo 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 mapopo. So let me give my number, oh. Can you be my commando? So let me give my number, oh. Can you be my commando? Oh, mapopo popo popo mbona meshalala? Wanaona haya. Nafsi yangu ishashashashashashapagawa. Nahitaji dawa dawa. Mapopo mapopo
No i pojechał. To ładne skosił tutaj. <clears throat> A teraz pojechał kosić tamto. Z drugiej strony. Trochę gorsze, trochę mu tam porosło pod lasem. Dalej rzeka Obra. Wilgoci dostało i porosło.